Sebastian Stasiak zdobył dziś swój piąty złoty medal Mistrzostw Polski Seniorów, których sześćdziesiąta siódma edycja odbyła się na obiektach WOSiR Drzonków. Na starcie imprezy stanęło trzydziestu trzech bardzo mocnych zawodników z Polski, Czech i Niemiec. Podczas pierwszej z rozegranych konkurencji, pływania, najmocniejszy okazał się reprezentant Niemiec Fernand Mitterrand. Wyścig ukończył z czasem dwie minuty trzy sekundy i czterdzieści cztery setne, wyprzedzając drugiego na mecie zawodnika R T P Wiktorii Radom Eryka Karnika dwie minuty cztery sekundy sześćdziesiąt dwie setne. Trzeci najlepszy czas w tej konkurencji należał do reprezentanta U K S G osiem Bielany, Oskara Paradowskiego dwie minuty pięć sekund osiemnaście setnych. Tuż za pierwszą trójką uplasował się Sebastian Stasiak, K S Olimpia Zielona Góra. Jego rezultat to dwie minuty pięć sekund i dwadzieścia dwie setne. Dawał mu równe trzysta punktów, dzięki czemu tracił do zwycięzcy tylko cztery punkty. Zwycięzcą turnieju szermierczego został Niemiec Patrick Duge, który pokonał dwudziestu trzech rywali. Na swoim koncie zgromadził dwieście pięćdziesiąt siedem punktów. Taki sam rezultat osiągnął Czech Honza Kuf, ale to Niemiec okazał się zwycięzcą w bezpośrednim pojedynku. Trzecie miejsce w klasyfikacji turnieju szermierczego zajął reprezentant gospodarzy Krzysztof Staśkiewicz. Na swoim koncie zapisał dwadzieścia dwie wygrane walki i dwieście pięćdziesiąt punktów. Bardzo dobry występ na planszy odnotował również Sebastian Stasiak, który podobnie jak w pływaniu zajął czwarte miejsce, dwieście czterdzieści trzy punkty, dwadzieścia jeden wygranych i jedenaście przegranych walk. Bardzo wymagająca trasa parkuru spowodowała spore przetasowania w rankingu. Tylko dwa bezbłędne przejazdy Oskara Paradowskiego U K S G osiem Bielany i Filipa Hołska z Czech oraz ogromna ilość zrzutek sprawiły, że na pozycji lidera znalazł się Fernand Mitterrand z Niemiec z dwustoma dziewięćdziesięcioma trzema punktami i jedną zrzutką. Z drugiej pozycji ze stratą czterech sekund do lidera na trasę Laser Run ruszył Sebastian Stasiak, a z numerem trzecim wyścig rozpoczął Martin Vlach z Czech. Bardzo mocny na trasie biegu ze strzelaniem okazał się Czech. Wspólnie z Sebastianem Stasiakiem wypracowali przewagę nad Mitterrandem i utrzymywali sporą, kilkusekundową przewagę nad goniącymi ich Niemcami Patrykiem Duge i Czechem Markiem Gryczem. Czyste strzelanie i mocne tempo biegu Martina Vlacha pozwoliło mu na ostateczne zwycięstwo w klasyfikacji Open. Jako drugi finiszował Sebastian Stasiak, a trzecie miejsce odrobił Patryk Duge.
W klasyfikacji Mistrzostw Polski zwycięstwo odniósł Sebastian Stasiak.
W tym roku zdobyłem piąty tytuł, pierwszy w barwach nowego klubu Olimpii Zielona Góra, wcześniej cztery dla U K S-u Żoliborz Warszawa, więc niby piąty tytuł, ale tak jakby pierwszy. A cieszy tak samo jak, jak każdy poprzedni, albo i bardziej. No, wyniki mogłyby wskazywać, że, że łatwo wszystko przyszło, ale na pewno tak nie było. Nieco rozstrzeliły te wyniki zawodników po jeździe konnej, bo dużo było średnich przejazdów. Mnie akurat udało się w miarę dobrze pojechać i udało mi się również po koniach utrzymać pierwszą pozycję w, w klasyfikacji polskiej, którą miałem po dwóch konkurencjach. No i tak samo zostało po biegu, również byłem pierwszy na mecie.
Srebrnym medalistą został Łukasz Gutkowski, reprezentujący klub S T P P C W K S Legia Warszawa, a na trzecim stopniu podium stanął zawodnik gospodarzy Szymon Staśkiewicz. Gratulujemy i pozdrawiamy z Drzonkowa.